Siemaneczko, witam was w nowym filmie. Oglądam sobie telewizor. Rodzina to mnie co chwilę wyzwania, bo nie poszłam z, do, z domu. Oni poszli. O, chyba ktoś przyszedł. Albo i nie. Dzwonią do mnie co chwilę, że przyjdź na herbatkę, przyjdź na herbatkę. Ja sobie zrobiłam kawkę w domu. Nigdzie nie idę, jak powiedziałam. Moje rodzeństwo chyba wraca. Ale siedziałam sobie sama w domu, ja tak lubię siedzieć. W świątecznym kubeczku jeszcze. Zaraz musimy iść do paczkomatu, bo mi przyszła ta pościel. Ja się nie mogę doczekać, aż się zmienię. Bo jest taka piękna. Chociaż ja chciałam w ogóle inną, nie? Ale nie było tej, co chciałam. A chyba dwa dni czy trzy dni przyszłam powiadomienie, że jednak jest. No już znowu piszą, żebym przyszła. Jezus Maria, on do mnie, chodź na herbatkę, ja herbatę mam w domu, nie będę nigdzie szła, ale nie rozumiem, nie mnie wnerwia takie coś, jak ktoś nie rozumie, że się nigdzie nie chce wychodzić z domu. Ja sobie chciałam posiedzieć sama. Tym bardziej zaraz ja muszę iść do paczkomatu. Czy muszę, nie muszę, bo jeszcze mam parę dni na odebranie, nie? Ale chcę się przejść i może pójdziemy gdzieś na spacer z muzyczką. Ale nie wiem, bo teraz ciulowo, bo jest zimno na polu. I jeszcze się dowiedziałam dzisiaj, że bo moja mama ma mieć operację, miała dziś pod koniec lutego mieć. A teraz się okazało, że mam za pięć dni. Pomyślcie sobie, ma, ma, się z świadomością, że jeszcze jakby dwa miesiące. A dzisiaj dzwonią, że termin się zwolnił i że za pięć dni będzie mieć operację. Masakra. Ale pójdzie, minie szybciej będzie, nie? Trzeba pozytywnie myśleć, szybciej minie i będzie spokój wczesny. Chciałam pójść na spacer, nie? Widzicie to? Śnieg napierdziela tak, że ja się chyba wrócę zaraz, jeszcze nie wiem, czy pies nie ucieknie. Matko, nie myślałam, że tak śnieg będzie napierdzielać. O kurde. Nie no, trzeba chyba się wrócić, tylko że inną ulicą, żeby Rico za mną nie poleciał i tak chyba się też ucieknie. Ale chciałam z muzyki posłuchać i jeszcze muszę iść do paczkomatu. Kurde, jakieś ludzie idą, jak on tu zaraz wybiegnie za zakrętu. Nie no, idę po paczkomat i wracam do domu, bo ja nie będę tak chodzić. Wyglądam już jak bałwan. Chciałam się przejść akurat dzisiaj, to ja mam zawsze szczęście. A dzisiaj nie jest aż tak bardzo zimno. To jak nie jest zimno, to musi śnieg padać. Masakra. Może jutro pójdę. Zobaczymy. Dzisiaj w końcu udało mi się wyjść. Matka, jaki lód na chodniku. Udało mi się wyjść z domu, że nie śnieg nie pada. Chociaż przedtem to padał, ale teraz wyszłam i na szczęście nie. Chociaż trochę zimno, bo się zagrzałam w domu, ale nie jest źle. Wziąłam słuchawki, będę muzyki słuchać, jeszcze idę po paczkomat i się trochę chwilę przejdziemy. A później mam plan malować, bo dawno tego nie robiłam. To zobaczymy, bo już trochę jest gdzieś koło dwudziestej pierwszej chyba jest. Chyba, czekajcie. No, jest dwudziesta pierwsza prawie. Zanim jeszcze wrócę. Jest księżyc. Nie zobaczycie tego. I są takie chmury ładne.
Ładnie jest. Musiałam iść inną uliczką, bo Ryszarda słychać. Dzisiaj też zrobili mi, mama mi zrobiła pobudkę rano, bo trzeba było <laughs> pomagać przy drzewie. Później przyszłam od razu... Matko, ale bym pojechała. Przyszłam, od razu sprzątałam i ogarniałam wszystko. Zjadłam śniadanie gdzieś koło czternastej chyba. Ale ja tak często teraz jem. Ale mam czerwony nos. Jestem przeziębiona. Ale nawet nie tak bardzo. No musiałam, dzisiaj potrzebowałam wyjść z domu i posłuchać sobie muzyki. Wrócę, będę robić to samo. Czasami tak trzeba. A ja dzisiaj nie miałam jakiegoś humoru. Totalnie. Więc musiałam pójść się przejść. Robimy unboxing. Czekaj, czekajcie. Może światło być lepsze. Nic, nic. Od takiej dziewczyny, z którą ćwiczę od samego początku. Jest tam perfuma. Popsykałam sobie rękę, tak ładnie pachnie takimi, takim cytrusowym czymś. To jest ta perfuma jakaś taka, taką dostałam. I um, Max, nie znam tego, ale to jest perfuma. Taka pachnie, taką butelkę fajną. To jest wegańska? Czy jakoś tak? Tak coś pisze tutaj. Coś się tam pisze, pisze wegańskie. Ale ładnie pachnie. Później jest, to jest chyba z kalendarza adwentowego, odżywka do włosów, wygładzająca. To jest jakaś truskawka i czekolada. Ale jak pachnie. Czyli do włosów. I tu jeszcze mam do włosów. Tam coś kojarzy mi się wydaje, to jakiś body aid, ale mi się kojarzy coś. A, bo to jest Stars of the Stars chyba. Regeneracja i wzmocnienie. To jest szampon. Aha. Ale jak się bierze go, to o tak się otwiera, tu jest dziura, nie? Tak się bierze i leci wtedy szampon. Ale gadżet. To no ogólnie, to jest szampon, dobra, no. Później tu mam jakąś pomadkę z Rimmela. Nie otwierałam, bo jest zapakowana, więc jeszcze nie patrzyłam. Tu jest tak samo jakiś błyszczyk z Max Factora. I też coś do ust chyba. Nie. Czekajcie. To nie był błyszczyk, to chyba był róż. Nie, to jest lip gloss. To też chyba do ust. To był chyba... No, tu jest róż. Rozświetlający róż w płynie. I czekolada, ona jest moją ulubioną. To jest moja jedna z ulubionych czekolad z orzechami. I tu jest taki liścik. Taki ładny, że się prawie nie wzruszyłam. To ogólnie jest napisane, że dziękuję mi, że jestem z nią od samego początku i w ogóle dużo jest dla niej znaczy, że jestem i że ją wspieram i tak ogólnie. I tyle, taka paczka. I co ja miałam powiedzieć, że za niedługo jest Dzień Babci i dzisiaj robiłam taki fotoalbum. Wiem, że kiedyś coś, coś takiego robiłam i się to spodobało, a że mam teraz więcej nowych zdjęć, no to pomyślałam, że jej zrobię takie coś. I zrobiłam dzisiaj, trochę mi zeszło, zrobiłam z tymi wszystkimi zdjęciami. Ale będzie ładnie. Zrobiłam, przyjdzie mi gdzieś chyba za tydzień, więc fajnie, cieszę się.
Więc babcia też się ucieszy. Ale mi pachnie tą perfumą. Więc zrobiłam fotoalbum. Dzisiaj jeszcze jedziemy do babci. Później wieczorem. I jak przyjadę, co ja chciałam robić? Chyba dzisiaj szafę chcę ogarnąć, bo pozbyłam się ciuchów, więc mamie już dzisiaj trochę dałam, a jeszcze jej dam pewnie więcej. Bo chcę sobie zrobić taki pustą szafę <laughs> i później sobie coś nowe rzeczy kupować. Co jeszcze dzisiaj miałam robić? Nie wiem, ale mam listę, którą chciałam zrobić, więc będę, będę robić. Ja fajnie jak lubię, co się dzieje, bo, bo mi się inaczej nudzi, ja muszę coś, muszę coś planować. Ale teraz to, co ja będę robić? Muszę zobaczyć moją listę. Więc widzimy się pewnie potem, jak będziemy jechać do babci. Proszę nie zwracać uwagi, jak wyglądam, bo dopiero wstałam, ale miałam wam pokazać moją piękną pościel, którą sobie kupiłam. Patrzcie. Taka różowa serduszka, ona jest taka piękna. I czy ja wam pokazywałam wam tą szafkę? Tu jest nade mną. Jak ona spadnie, to nie żyje na miejscu. Wiecie, jak napierdziela śnieg, o Jezu, do oka mi wleciał. Masakra, tak jest, tak, tak ile śniegu, patrzcie. Ale nie o tym idę do paczkomatu, ale wiecie, co się przed chwilą stało. Dowiedziałam się, że moja siostra urodziła. <laughs> Masakra. Tak się cieszę, że po prostu no nie mogę. Coś pięknego. Taki, taki piękny, taki, nie powinno się mówić podobno, że piękne dziecko, ale taki słowiak. Masakra. Wczoraj gdzieś chyba, czy dzisiaj o pierwszej w nocy jakoś tak urodziła. I na kamerce zadzwoniłam z, dziec-, z, dziec-, z dzieckiem na rękach. Po prostu tak się cieszę, że wszystko w porządku jest na świecie, o matko. Najpiękniejsza wiadomość dzisiejszego dnia. Masakra się wywalę. Nawet nie wiecie, ja jestem po prostu przeszczęśliwa. I ja bym już najchętniej tu tam pojechała do tego szpitala i zobaczyła to dziecko na żywo. <laughs> Nie no, po prostu coś pięknego nawet. No nie, nie jestem w stanie opisać, jak ja się cieszę. Idę, idę i się cieszę jak głupek, serio. <laughs> No ja nie mogę, po prostu tak, tak się cieszę, że mi się aż płakać chce. A dzisiaj jeszcze moja mama, moja mama pojechała do szpitala i jutro ma operację. No i z, z tego mi się chce płakać. Z jednej strony jestem szczęśliwa, a z drugiej strony jednak moja mama ma operację, ale bądźmy dobre myśli i pójdzie wszystko. Trzymajcie kciuki, że będzie już po, jak to zobaczycie. Ale <laughs> ja nie jest. No ja nie wiem, mi się aż język plącze. Tak, tak się cieszę. Ale jeszcze, żeby ta operacja minęła i będzie super. I ja chcę już jechać do tego dziś. Idę już do domu. Zimno trochę. Ja już do was nie gadam, bo ja się będę cieszyć cały czas i mówić o tym samym. Ale widzimy się w następnym filmie. A ja dzisiaj muszę to opić. Energolem chyba, bo ja <laughs> bo alkoholu nie będę piła. Nie no, serio, tak się cieszę, że masakra. Trzymajcie się, widzimy się w następnym filmie. Bye!